啊。Oh, oh. oh. Długiem czasu życie przestaje być proste Nie jest tak łatwo jak mogłoby się wydawać Wydawa. Oj nie! Ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć Skoro go nie ma nie możemy przecież ciągle udawać Wydawa. Że jest dobrze Nie ma zapasu sił, chęci, zaczynamy się różnić Przestajemy na tych samych falach nadawać Wydaje się nam, że wiemy co się święci A to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać 안 <목소리나> Dla jednych życie na ziemi to piekło Dla drugich to wymarzony Eden Mimo, że do celu jeszcze daleko szczęśliwy jestem Że jak na razie dotąd doszedłem Lata uciekają jak piasek przez palce Cieszę się, że mogę powiedzieć kocham cię tacie i matce Zaciśnięto mam pięść dla tych, co w ciągłej walce Dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce o, nie łam się, będzie dobrze, wiem łatwo powiedzieć Ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć I nic nie mieć, chciałbyś nie wiedzieć